Witam młode wilki biznesu. Dzisiaj w pięknych oto obliczach natury, pobiegane, więc można coś tam nagrać krótkiego i fajnego. Dzisiaj troszkę podyskutujemy o autorytetach, czy one są potrzebne, albo może nawet niezbędne. W moim przypadku okazało się, że można bez, ponieważ ani mój ojciec nie był przedsiębiorcą, mama również. Wychowałem się na Podlasiu, gdzie autorytetami w tej materii to raczej byli przemytnicy, którzy albo zajmowali się wodą, albo fajkami. I oni mieli, przepraszam, zapomniałem jeszcze o złotnikach, którzy też byli bardzo dobrzy i ustawieni lokalnie. I to właściwie tyle, więc na nich się patrzyło jak na takich małych ludzi sukcesu lokalnych. A cała reszta no, coś kombinowała. W sensie, no od małego to zbierałem żołędzie, jarzębinę, nie wiem, trawę żubrówkę, albo jeździłem na nagonki, ganiałem zające, naganiałem zające cały dzień w mrozie i na koniec pięć dyszek przytulone i człowiek najszczęśliwszy na świecie. Takie było życie. Fajnie, bo rodzice nie mieli pieniędzy, więc trzeba było się czymś zajmować, żeby kupić fajne buty, nie wiem, spodnie, bluzę, bo inaczej, inaczej by się nie dało. Bo do pracy oczywiście jeszcze było za wcześnie, ale trzeba było sobie jakoś radzić i to były pewnie jakieś podwaliny tego wszystkiego. Eee, bo inaczej tego się wytłumaczyć nie da, bo nikt ze mną nie usiadł, nie wiem, na ławce w parku i zaczął mi tłumaczyć, jak życie poukładać, żeby być yy, zarobionym w cudzysłowie, albo co robić, w którą stronę. Oczywiście, no, edukacja, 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 ale nie każdy ma talenta, nie każdy idąc no, nie wiem, na studia idzie na kierunki, które w jakiś sposób gwarantują to, że będziesz w życiu ustawiony. Ponieważ po politologii czy nie wiem, pedagogice to raczej ciężko zakładać, że będzie się krezusem, ponieważ pewnie nie wiem, czy jeden procent tych ludzi, którzy wybrali ten kierunek, to tak właśnie kończą i są gwiazdami w ramach jakichś tam biznesów, pomysłów czy innych historii. A tak po prostu autorytetów, no bo ciężko mówić o tym, że nie wiem, posłucham Brzoski pięć razy i to znaczy, że co? Że Jego historia stanie się moją historią? Nie, no fajnie go posłuchać jako człowieka, jak mu się udało, co, co tam y, przez całe swoje życie kombinował, o co się, jak się potykał i jakie z tego wnioski wyciągał. Ale nigdy w życiu jeden do jednego się tego nie skopiuje, bo to było zbyt proste. I tak samo co, Bezosa posłucham, to co? To znaczy, że otworzę inny biznes i po prostu od razu automatycznie będzie gigantyczny sukces i zostanę multimilionerem, miliarderem? No chyba nie do końca. Więc jeżeli, jeżeli wierzycie w takie bajki, opowiadanie historii o tym, że yy, posłuchasz mentorów sławnych i już jest poukładane wszystko, po prostu bajka napisana jak, nie wiem, no, patykiem na piachu. Nigdy te, w takie rzeczy nie wierzcie. Sami musicie generalnie próbować i ogarniać temat, bo, in, bo inaczej się nie uda, no. I no, to, to oczywiście dobrze jest ich posłuchać, bo oni jakieś swoje wnioski w ramach tego, co robili, mm, łatwo i fajnie mogą przekazać, a opowiadać potrafią. Więc to się fajnie słucha, ale nie wchodźcie w taką ścieżkę albo uliczkę, że po prostu jak ich posłuchacie, to już po prostu jest koniec świata i jest wszystko pozamykane i poukładane. Nie, to było po prostu easy way. Tylko że ja myślę, że to było easy way to hell. No ale nic. Dlatego takich autorytetów yy, stricte, no to ciężko, ciężko, ciężko ich jakby poznać i z nimi coś yy, podyskutować, no bo no bo jak? No, no oczywiście można sobie się tam na jakieś grupy teraz obecnie zapisywać, nie wiem, na jakieś szkolenia, posłuchać kilku mądrych wykładów na temat biznesu i w ogóle. Tylko że mi się to wydaje, że to jest tylko owocne w kwestiach technicznych bardziej, które mm, pomogą Wam ogarniać różne zagadnienia w ramach tworzonego biznesu, bo i to jest rzeczywiście bardzo pomocne, ale, ale w kontekście autorytetów to chyba nie bardzo. Ja bym się aż tak nie podpalał. Wolę usiąść yy, yy, ze wspólnikiem i po prostu zrobić burzę mózgów i przedyskutować albo z zespołem i z tego więcej się e, uda jakby zrealizować, wykonać, poprawić, niż e, słuchać tam mądrych, e, mądrych jakichś wykładów. No bo bardzo często najbardziej pomocne rzeczy, które ci się wydarzają, to są obok ciebie. Czyli obok ludzi, którzy cię otaczają. Oni ci na więcej dadzą. Nie wiem, rodzina, dzieci. Można się śmiać z dzieci, ale dzieci dają też dużo pomysłów.
Bo dzieci są niewinne i takie bezkompromisowe. Jak, jak ci wypali, to, to ci w pięty pójdzie. No i raczej bym szedł w tą stronę i opierał się na takich autorytetach, bo jeżeli się na coś zdecydowałeś, no to warto szukać i rozmawiać właśnie z tymi ludźmi. Yy, oczywiście mogę trochę w tym temacie się nie znać, ale bazuję na tym, co, czego sam doświadczyłem, bo jeszcze raz powtarzam. No, ojciec mnie nie nauczył, yy, jak funkcjonować albo co robić. Nie dawał mi mądrych rad. Sam musiałem kombinować, wymyślać. A z kolegami to się w tamtych czasach raczej umawiało na piwo, a nie mówiło o wielkich biznesach. <laughs> Piło ciepłą wódkę z przemytu i tyle. Chodziło na dyskoteki, myślało się o dziewczynach, a to nie tam jakimś tam szerokim życiu. Oczywiście są ludzie, są tacy ludzie, którzy właśnie już od małego próbują osiągnąć swój, idą w stronę swojego celu, można tak powiedzieć, bo sobie coś wymyślili, że chcą żyć inaczej i ambitnie. No ale ja jestem, ja się zaliczam do tej, do tych ludzi, którzy początkowo byli bardziej skupieni na no, po prostu życiu, bawieniu, zabawie się, spotykaniu, graniu w piłę, a nie myśleniu o tym, co może co ja będę robił, sklep otwierał, czy tam jakieś, nie wiem, fabrykę kredek miał, czy coś. Nigdy w życiu o takich rzeczach się nie myślało. Po prostu się człowiek cały czas skupiał na tym, żeby się fajnie żyło. No i fajnie się żyło, bo się jeździło to na Mazury, to na jakieś koncerty, to na Woodstock, to na coś tam. To było zawsze, zawsze coś się działo, nie było nudy. Człowiek ciągle kombinował. Nie było zabawek, to trzeba było sobie zrobić zabawki. Nie wiem, czy sobie zrobił człowiek machawkę, procę, strzelał z saletry. Dzisiaj to właściwie to nie do pomyślenia, żeby, żebym ja wiedział, że moje dzieci w takie rzeczy się bawią, to bym chyba osiwiał jeden dzień. Na szczęście moja mama ani mój tata nie znali dziesięć procent głupich rzeczy, które ja wtedy robiłem. Po prostu wszyscy je robili. A, a nie było innych atrakcji, nie było komputerów, nie było e, telefonów, smartfonów i innych rzeczy, nie było YouTube'a, nie było Facebooka. I trzeba było sobie jakoś życie ogarniać w sposób taki bardziej aktywny.
I fajnie to wyglądało. Jak o tym sobie myślę to i patrzę na swoje dzieci, to, to trochę mi się smutno robi, że oni trochę inaczej patrzą już na świat i ten świat się tak zmienił, że oni tego nie doznają, tak nie dotkną, tak jak my to mieliśmy. Bo to też z tego, że było biednie, ale było wesoło. No i, i to jest właśnie ten klub, bo nie było takich autorytetów w zasięgu ręki, z którymi można by było pogadać, albo który, którzy by cię wyciągnęli właśnie z takiego standardowego życia, funkcjonowania i pociągnęli cię w mentorsko w jakiś temat. Nic takiego się nie działo. Wszystko było spontaniczne, inne żywe życie na osiedlu. Pozdrawiam Podlasie. No i więc nawet jak się głęboko nad tym zastanawiam, to ciężko mi pomyśleć, bo słyszałem naprawdę wiele tych historii, bo przecież, tak jak już wspomniałem o, o Brzosce, czy no, no to na przykład, no, on jest, nie wiem, no wszędzie się pojawia, opowiada swoją historię i, i ciężko wyciągnąć od niego jakby coś nowego, bo on już to wszystko, on wszystko już opowiedział właściwie. Jak było, jak było ciężko, jak, jak to wszystko wyglądało z punktu jego widzenia. Dlatego my bardziej będziemy chcieli rozmawiać z ludźmi trochę z mniejszego poziomu biznesu, bo, ponieważ oni też mają bardzo ciekawe historie do opowiedzenia z pewnością, ale to nie jest w temacie jakiegoś tam wybitnego coachingu, tylko chodzi o to, żeby do każdy, żeby każdy z nich, czy to ja, czy to ktoś inny, po prostu najzwyczajniej w świecie mógł opowiedzieć, z, z jakimi problemami się spotkał, albo czy ich może nie miał. Nie wiem. Może się tak okazać, że po prostu komuś się udało wszystko od razu ogarnąć i poszło jak z płatka. Mało pewnie takich ludzi jest, bo przeważnie to jest jakimiś tam z jakimiś kłopotami się rozgrywa. No chyba, że po prostu ktoś miał bogatych rodziców i po prostu dali mu parę milionów na przykład na rozkręcenie czegoś, bo mam taki pomysł albo fanaberię. To, nie, to nic z tym złego nie jest, ale tylko, że takich ludzi jest po prostu mało. Z pokolenia na pokolenie będzie coraz więcej, bo jednak społeczeństwo się bogaci, ale za moich czasów tak po prostu nie było. Te, teraz jeszcze też mi się wydaje, że tak nie jest, że po prostu trzeba mm, walczyć o swoje i naprawdę się nad tym skupić, no. Bo, bo jak będziesz chciał coś zrobić na luzaka z myślą o tym, że samo się zrobi, to ci gwarantuję, że się nie zrobi.
Bo sam widziałem po paru rzeczach, które próbowałem tworzyć, jak się do nich nie przyłożyłem, no to one po prostu się wyłożyły, no. Więc jeżeli już się za coś zabierasz, to musisz się zabrać za to na sto procent, a nie na pół gwizdka. Ja z chęcią bym posłuchał waszych historii, więc jeżeli je macie, to z chęcią możemy się umówić na małe pogaduszki w tym temacie. Ja z chęcią podzielę się swoimi radami, bo to nie jest żadna wiedza tajemna. To jest, to są po prostu samo życie i historie, które mnie dotknęły albo których doświadczyłem może tak bardziej. Więc z chęcią się z wami tym podzielę, żeby wam było łatwiej. Bo im więcej szczęśliwych ludzi, którym łatwiej będzie, tym generalnie będzie fajniej się w tym kraju żyło. Bo bardzo często się zdarza, że jest smutno. Generalnie mam takie wrażenie, że my bardzo często jesteśmy takim smu- narodem smutasów. Chodzimy smutni. A przecież tak naprawdę do szczęścia mało potrzeba. Więc jak się będziemy skupiać tylko na jakimś lokalnym gówienku, to będziemy w tym babrać się przez całe życie i będzie smutno i umrzemy smutni. Także pozdrawiam Was serdecznie. W ten piękny poranek. Trzeba wracać do domu, ogarniać śniadanie. Na razie, pa pa.